Czemu to rozpinasz?
Fajnie? Boże, żyjesz? Jezu! Witam się w nowym roku. Już kończymy vlogmasy, nie ma vlogmasów. Dziękujemy za grudzień i vlogmasy z Wami. I teraz zaczynamy od vloga. Tak, Luna?
On.
I dzisiaj otwieramy paczkę, bo już nam w końcu przyszła z Zary. A w niej wyprzedaże noworoczne. A nie, nie noworoczne, to poświąteczne, poświąteczne.
Daj.
I poczekaj.
Tam taki
Patrzcie, jak fajnie w ogóle nam wysłali. Fajnie pakują, bo jak w sklepie się kupuje takie rzeczy jak akcesoria, to nie pakują tego, wiecie, w woreczek, więc online jeszcze mam taki woreczek. Baba, nie rób tak. Tak, yy, patrzcie, jakie spineczki. I stwierdziłam, że zamówię takie spineczki dla Luneczki, żeby jej robić takie koczki z tyłu. Także one będą naprawdę fajnie wyglądać i będziemy jej spinać. E, Luneczka wygoniona, bo już zaczęła mi psocić. Z nią ostatnio tak jest, że coś mi pomaga, coś ten i nagle się nakręci taki zajobiec i będzie mi tu, wiecie, przeszkadzać. A mnie ostatnio po prostu to tak wpienia, że o Jezus. Wypasy są. I ja też je będę pożyczać. W ogóle mają bardzo ładne kolorki, także tutaj takie cztery sztuki i one za dwadzieścia złotych były. Do tego mamy takie leginsy. Ja wszystko dla Luny już zamówiłam w rozmiarze trzy cztery lata, czyli sto cztery, bo ona już ze wszystkiego powyrastała, tak jak mówiłam ostatnio, że jak posprzątałam u niej w szafce, jak się przenosiliśmy już do jej pokoiku, to wszystko takie jakieś malutkie. Więc mamy takie leginsy, tutaj on jest materiał taki prążek i takie szare w serduszka i jeszcze takie spodenki. I one są takie śmieszne, też jest prążek, ale on jest taki bardziej sweterkowy. Yy, I w ogóle kolejne, patrzcie, spodnie i tutaj metka z zewnątrz jest. I tutaj jest taki sznureczek, ale to tylko ozdoba i falbanka. Następnie mamy taką zwykłą bluzeczkę. Ja lubię dla Luny taki kolor, yy, taki czarno-szary i też prążek. I tutaj mamy zakończona jest takimi falbankami, tutaj też na rękawkach, także super ładna. Yy, do tego mamy taką ładną, biała, wiem, długo nie będzie biała, ale ładna bardzo jest, w słoniki z serduszkami brokatowymi i tu z obu stron są takie słoniki, bo często jest tak, że jakiś wzór jest na przykład tylko z przodu, nie? Następnie to jest super ładne, strasznie mi się podoba ta bluzka, jest taka, takie kolory mojej młodości i tu mam taki holo napis Paris i ten różowy kolor jest bardzo ładny, bo on jest taki, nie taki fikuśny różowy, tylko on jest taki ładny, taki brudny róż, ale taki brudny, świeży, no ładny. Nice. I do tego kolejna bluzeczka z pieskiem.
I ten piesek jest taki jakby wyszywany, nie wiem, on jest taki, wiecie, jakby szydełkowy czy coś i on po prostu jest przyszyty chyba do tej bluzki. Tak, także fajne, że nie ma w środku, wiecie, takich e, końcówek od wyszywania, że to nie było wyszyte na bluzce, tylko właśnie jest y, przyszyty normalnie i nie ma takiego drażniącego materiału, bo czasami są tak bezsensownie zrobione, że jest nawet taki chropowaty e, element, wiecie, tam, no, na bluzce, że dotyka to skórki. I ostatnia rzecz, czyli taka super cute sztruksowa spódniczka. Bardzo ładna. I to też jest rozmiar sto cztery. I taka ładna, y, beżowa. I była jeszcze chyba czarna, nie wiem, już nie pamiętam. Ale no, bardzo ładna jest. I będzie fajna do jakiejś rajstopki. Już na wiosnę będzie ładna, nawet do tego będzie fajnie pasować do pieska. Pieska tylko się przykryje, no ale na przykład do tej bluzeczki też będzie ładnie z tym kolorem. Wszystko cute, ładne. I w ogóle wszystko było jakoś chyba za trzydzieści złotych, tylko to było droższe. To siedem dych kosztowało, to ja chyba za cztery dyszki to zamówiłam. Już po promocji. Także nice. Powiedz hej Luna. Leon, pokaż, pokaż jakie ty masz krzesło. Bawisz się kartonikiem, tak? Zobaczcie, Leon siedzi i patrzcie jak profesjonalnie. I od dziś zaczynamy porządne rozszerzanie diety, bo na moment było tak po troszku, nie Leon? I teraz zrobiłam mu kaszkę gryczaną, więc zaraz mu podamy. I kaszki już mu dawałam po troszku i bardzo lubi jeść, także no. I oczywiście w tym gryzaczku owocki już dostał banana, jabłuszko i to miał dziś na śniadanko. I dostał ze dwie łyżeczki, o patrzcie jak fajnie się... I został ze dwie łyżeczki gerberka marchewki. Ale tak jakoś mu nie wjechało, nie chciał dalej jeść, także teraz czas na kaszkę. I ogólnie na razie jest problem, czekaj Luneczko. Jest problem zrobić wielkość taką, wiecie, ilość, żeby zjadł to wszystko, no bo łyżeczki nie będę gotować, także zazwyczaj jeszcze trochę zostaje. O, Leon pije wodę? Co ty? Pijesz? On bardziej to, wiecie, stosuje jako gryzak. Albo jak mu się dostanie jakimś cudem do buzi, to jest w szoku, co jest. Luneczka! O, patrzcie. Dzieci piją wodę.
Także patrzcie, tak wygląda jedzonko, więc jeszcze chwila i będą ładniejsze potrawy, bo wiecie, to, to takie zwykłe. Ale na razie no testujemy i żeby nic nie uczuliło. Co wy robicie?
Mm. To mi się.
Mhm. Leon, mrugnij dwa razy, jak ci przeszkadza. Wszystko. <laughs> Leon?
A.
Ty chcesz?
<laughs> Am.
O, nie.
Am.
Leon, dawaj.
<laughs> Am. Tak.
O ja, i patrzcie, jak ładnie zjadł. O Jezu, co jest?
Tu ja się.
Dobre, Leon? Zobacz, smakuje mu?
Nie, to ja. Chciałam, mama. Mama.
Co, Leon, smaczna woda? Co, pić? Nie. Nie, na razie to gryza po prostu. I... O Jezu, kubeczek? Ja nie mam odwagi do kubeczka. Ale patrzcie, jak ładnie już pojadł. Am? Leonki? O Jezu, on to by chciał B L W rozszerzanie diety, żeby sam mógł sobie jeść. O, i do tego jeszcze dodamy y, cząstkę bananka. Tak rozpeciam na taką papkę i wymieszam. I zaczął się etap rzucania wodą. A teraz damy dla Leona w tym kubeczku. To jest naprawdę, patrzcie, tak delikatnie na dnie wody. Masz, Leon, spróbuj. O Jezu. No, no, tutaj jest woda. O Jezu. Leon, proszę bardzo. Tu jest woda. No tak, siebie też widzisz? <laughs> Patrz. No napij się. Ale... Nie, on się nie napije. To patrz, bo możesz pokazać, jak jesz kaszkę z banankiem. Jak bardzo ci smakuje. Pokaż. Powiedz, jakoś do dupy, ale jest pycha kasza. <laughs> A teraz zobaczcie, jak mało zostało. Jak dzielnie pan Leon zjadł. Pięknie zjadłeś, Leon. Zuś, jeszcze chcesz? Ujuj. Patrzcie, jeszcze damy na deser dla Leona kawałek yy, awokado. Zapakowane, gotowe. Panie Leonie, awokado?
Już mam.
Pokaż teraz, Leon, ile zjadłeś, widzicie? Już tu prawie nic nie ma. Bo i chyba ci smakuje. Ostatnio jak ci dawałam awokado, to tak nie bardzo. Dobra, to teraz biorę się za ogarnięcie pokoju. Bo jestem, szafka jest otwarta, tak. Trochę tutaj posprzątam i w ogóle jest plan wymienić już dla Leona te łóżeczko. Tutaj teraz stoi łóżeczko, lusterko, lustro. Tutaj Dyson nam chłodzi troszkę, bo jest naprawdę gorąco w mieszkaniu, w domu, bo jest napalony. Tutaj patrzcie, także jest plan wymienić łóżeczko Chico, także je będziemy sprzedawać pewnie na te już duże. A więc ja tutaj ogarnę tą przestrzeń, tutaj mamy do prania różne rzeczy pozbieram. W ogóle patrzcie, znalazłam wkład do misia, nie musiałam zamawiać. Ale czy on coś daje, czy Leon lepiej przy nim śpi? Niestety to chyba nie ma związku. Także no, yy, nawilżacz jest wypas, trochę głośny, bo jest taki szum, jakby komputer, wiecie, ciężko pracował, ale w ogóle patrzcie, jaką my mamy wodę, muszę to wyczyścić. Mamy tak kamień jest w tej wodzie, że masakra jakaś. I nawet tutaj lampka jest w kamieniu i szafka nocna, także no przypałowo. Ale teraz sobie poogarniam tutaj na nocny, że tak na dzienny tryb. Tutaj różne duperele, Leona, tu jakiś zapas mam pampersów, kamerkę sobie odpalamy czasami. Tu jakieś moje, wiecie, do ust. Więc taki, takie mamusiowe rzeczy. Tu jakieś e, body do przebrania, bo ogólnie bodziaki i ciuchy i rzeczy Leona. Trzymam e, u Luny w pokoiku. Także tam ma w komodzie zabawki, e, Leona ciuchy i jej ubranka są w szafce obok. A i w ogóle patrzcie, Leon śpi już w tym otulaczu bez rękawków, także bardzo Wam polecam, żeby jak coś zamawiać sobie ten rozmiar L już z odpinanymi rękawkami, bo już Leon taki wywrotny, jest już tak wywrotny, że w tym z rękawkami to już on się nie nadaje. Jeszcze patrzcie, przyszła mi pościel z Zary Home i zamówiłam sobie poszewki na dwie poduszki i pościel i powiem Wam, że my możemy kupować tylko w Zara Home pościele, bo mamy kołdrę, w sensie poszewkę, bo mamy kołdrę w takim rozmiarze dużym, że tego na przykład w Ikei nie zamówimy i w H and M w ogóle też są jakieś dziwne inne rozmiarówki, Ponieważ kiedyś, jak właśnie kupiliśmy kołdry w Ikei w Belgii, to oni właśnie mają takie fajne rozmiary, że ona jest ta dwieście czterdzieści na dwieście dwadzieścia. W Polsce chyba są tylko dwieście na dwieście dwadzieścia, tak mi się wydaje. I niestety w Ikei my nie możemy kupić w Polsce poszewek na nasze kołdry. Także jedyne miejsce, gdzie ja zamawiam, to jest Zara Home. I teraz była na promce i chyba to i poszewki to wychodziło za sto pięćdziesiąt złotych, tam z dwustu coś. Także się, czy się opłaca, to nie, nie wiem. W Ikei na pewno taniej można kupić, ale te pościele są fajnej jakości z Zara Home, no i no, nie, nie mamy innego wyboru, więc jak są jakieś promki, to zawsze poluję. Minus to mają dziwne rozmiary poszewek na poduszki. Bo na przykład tutaj pięćdziesiąt na siedemdziesiąt pięć, a my mamy pięćdziesiąt na sześćdziesiąt, a żeby kupić wkład w tym rozmiarze, to trzeba zapłacić stówkę za jedną poduszkę, także dosyć sporo. Ale ja sobie je po prostu wywijam tutaj w tej części, wiecie, że ona jest trochę za długa i ja po prostu ją sobie tam zawijam i jest ok. Tą pościel mamy z Zara Home i widzicie, ona jest tutaj trochę za luźna, ale to jest tak minimalnie, więc to się jakoś tam układa. Tu u Luneczki trzeba pościelić łóżeczko i jeszcze muszę y, ogarnąć troszkę, a tutaj ciuszki poskładać. Tu mamy Leona i podkładać do szafeczki. Także w ogóle poukładałam w szufladach tu u Leonka i tu mam też y, śliniaki, tu mam śpiworki i ten w ogóle muszę sprzedać, bo już jest za mały. Także śpiworek za dwie stówki i miał go na sobie ze trzy razy niestety. Tutaj ten właśnie z Love to Dream z rękawkami, ale to nie wiem, kiedyś się zabiorę z powrotem za te Vinted. E, tutaj patrzcie, mamy ładnie pieluszki tetrowe poukładane. Tutaj jakieś kosmetyki, jakieś moje wkładki laktacyjne w razie jakby było potrzeba, termometr, gwizdki na gazy i takie różne, wiecie, tutaj leki, tutaj bardziej pielęgnacja i tutaj o, jakieś zapasy pieluszek i laktator, ręcznik, chusteczki. A tutaj mamy już bardzo ładnie ułożone, więc tu bodziaki, tylko muszę poskładać tu piel-, y, piżamka, bluzki, jakieś sweterki, spodenki. A tu nadal mamy z rozmiarami po Luneczce przebrane ubranka i jeszcze, które są za duże na Leonka. Ej, patrzcie, kto tu z nami już jest. Leon zaczął przeszkadzać troszkę, tak? Pani operator, pani Antynie przy stole, więc zabrałam go. I to tu też jest.
Ja.
Luna! W ogóle zobaczcie, jaką mamy śnieżną krainę. I ma być w nocy jakoś za tydzień minus dwadzieścia stopni. I dalej, i dalej sypie.
Patrz, mama.
I co on robi? I co za łobuz mały?
Hmm.
A w ogóle dajcie znać, w sensie dajcie znać, co ty jesz? Chleb dla krówek. E, ja chcę Wam dać znać, że jakoś tam bardzo dawno temu, już z miesiąc, dwa miesiące temu, e, mówiłam, że używam te pieluszki Bambo Nature, to Luneczka już używa już od dobrych y, dwóch lat, trzech by było. I dla Leona coś mówiłam, że co? Także wracając do tych pieluszek, bo mi tu pokazuje, że pamięć się skończyła, e, to powiem Wam, że ja za bardzo chyba wywijam te falbanki. Przy Luneczce zawsze te falbanki wywijałam i chyba nigdy mi nie przeciekały, ale Leon widocznie jakoś inaczej siusia jako chłopiec, nie wiem. Ale jak przestałam mu wywijać, yy, tylko wiecie, te na brzegach pampersów, co są tak wzdłużnie, to yy, nic nie przecieka. Już nie ma, że on budzi się z mokrym bokiem. Także ja widocznie jakoś tak za bardzo to wywijałam, że po prostu te siusiu sobie zamiast wchłaniać, to jakoś wypływały po tych falbankach. Także już sto procent wszystko super, chłoną i I love it po prostu te pieluszki, bo one no całą nockę na luzie Leon. Jak nie ma kubki, nie trzeba przewijać w nocy, to pije wszystko i nic nie przecieka. Nie przecieka. Tu dzieciaczki robią. Patrzcie, patrzcie, jak pracuje. Leon! Oj, coś ci się rozwala ten królik chyba, co? Ej, zabieraj te Lego od niego. Ojoj. No co ty? Już. Zmęczony? Bierz te Lego, bo jak brat to zje, to będzie katastrofa. Nie wolno takich małych elementów przy nim kłaść, wiesz? Okej?
Czy to tutaj coś
No, trzeba daleko od brata takie rzeczy.
na potem to robić?
No. A tutaj mamy pana Leona, ukochane, ukochana ośmiorniczka. Chcesz, Leon, się pobawić?
Ja.
Ty chcesz. No chyba ty już nie używasz gryzaków, co? O, i jeszcze takie coś. Leon dostał, od kogo on to dostał, Luna?
Mikołaja.
Od Mikołaja, tak.
I to oczywiście to o Mikołaja.
Tak. Okej, to teraz ja zabieram się za składanie leonkowych ubranek i ogarniania.
Nie, moi.
Twoje zaraz też poskładam. I w ogóle do przechowywania tych ubranek właśnie w tym systemie takim, wiecie, w tych y, organizerach z Ikei, to najlepszy sposób na składanie ubranek to jest zginanie do środka rękawków i tak składanie hops, hops i na pół. I wtedy tutaj od góry widzicie, jaki bodziak macie. Więc to, to super łatwy sposób i, i nie trzeba prasować.
A ja taka królika.
Co, Luna?
Ale mnie nie chodzi.
Puściłam bata.
Dobrze, na zdrówko. Co?
Zapraszam.
Ale co, przepraszasz?
Za to to
Nic się nie stało.
Mamo, możesz ty to tu iść to gotowy?
Oj, ja go teraz już nie naprawię. Ja nie umiem takich rzeczy robić.
Czemu?
No to, to z tatą i instrukcję obsługi trzeba. Lemon! Dobra. O. Schowałaś? Dobra, to jeszcze bierz majty. I chowaj też tam do swojej szafeczki. Wiesz, gdzie to się chowa?
Proszę.
O Jezu. Dobra, Lemon. Widzę, że ty już nie chcesz siedzieć. To jeszcze pieluszkę złożymy jako taką. I chowamy. No taki jesteś pomocny. O Jezu, ja tu chodzę ze skarpetkami. Ze skarpetką. Nawet nie widziałam. O, no co ty robisz? Już chcesz rakować? To dawaj. Kulę. O,
To o tatu.
Do obiadu sok? Dobra. Wiecie, co wam chciałam powiedzieć, że teraz jak Leon zjadł tą kaszkę, to nie domaga się o mleczko, prawda? Bo już jest trzynasta, już po trzynastej, a jadł mleko jakoś tak y, chwilę po dziesiątej. Ale teraz co z tym mlekiem? No powiedzcie mi, gdzie jest więcej mleka? No tu. I co teraz z tym mlekiem zrobimy? Będziemy czekać do następnego karmienia i żeby mu dać jakoś tak, nie wiem, o której... Ja bym mu dała jakoś tak, jak powinien jeść o trzynastej, to zjadł kaszkę, no to trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, to ja wybuchnę do tej pory. A jak będę odciągać, nie wybuchnę?
Nie buśniesz.
No mam nadzieję, że nie wybuchnę, ale jakbym miała mu dać jeść,
Nie buśniesz?
to w sensie mogłabym odciągnąć laktatorem i zamrozić, ale wtedy będę nakręcać tą laktację dalej. Będzie to zapotrzebowanie, a ja powinnam dać dla organizmu znać, że już nie potrzebuję tego jedzenia aż tyle. Nie?
Czemu nie?
No, no bo Leon już zacznie jeść jedzonko normalne, luneczko. Wiesz?
Na moim desertu?
No, ale się zastanawiam. No bo jak odciągnę pokarm, to będzie, wiecie, się doprodukowywało. Nie dam znać dla organizmu, że koleżka już nie potrzebuje aż tyle pokarmu, co nie? Także no ja nie wiem, o co chodzi. Jeszcze tego nie ogarniam. Wiecie, jak dla Luny odciągałam po prostu mleko z piersi i podawałam w butelce, to było inaczej, bo po prostu wystarczyło, nie no w sumie jak inaczej. Może po prostu odciągnę do uczucia ulgi, jeżeli już naprawdę nie będę dała rady, wiecie, wytrzymać z tym mlekiem. No zobaczymy.
To już wszystko prawie posprzątane. I pan Lemon chyba chce iść spać, ale jeszcze muszę szybko pood-, poodcinać metki z ubranek luneczkowych.
Patrz, mama.
No, co robi Lemon?
Dwa.
Ojej. W ogóle wiecie co?
To.
Tak sobie teraz myślę, że jak jest ta pora zaraz Leona spania i mam go położyć bez karmienia, to ja trochę zwariuję, bo ja już czuję, że potrzebuję pozbyć się tego mleka.
<laughs>
Więc będzie ciekawie.
I nie pompować?
No właśnie nie chciałabym pompować, wiesz?
Czemu? A to tu.
<laughs> Pokaż, jaką ładną masz bluzkę. Co na niej jest napisane?
Mm.
Wow, jak blisko. Co na niej jest napisane? Powiedz, Paris.
Kajesz.
A wiesz, że to takie miasto we Francji? A już, już, koniec prezentacji. Misiek. A teraz patrzcie, jak składam luneczki ubranka. Dokładnie tak samo jak Leona. O tak, tak, o i tak.
A ja tak, nie ona.
Wow, nie umiesz? O, i tak są układane na półce. O Jezu, gdzie ten Leon już zawędrował? Co ty, Luna, mówisz, że co?
Mm, to na ładne. To było ten połączon.
Ty mi pomożesz posprzątać, tak? Dziękuję, Luneczko.
Po tobie początało.
Po mnie posprzątasz? Dziękuję. No my już po obiadku i słuchajcie, dalej sypie śnieg. Ja mam plan zaraz iść do krówek. Wypiję kawkę.
Be, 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 ja też mam.
Tak, Luna też idzie. Także patrzcie, jeszcze klimat vlogmasu, nie? A tu Leon się bawi z Luną, tak? Luna?
Tak, powiem zielone.
I powiem wam, że takie duże łóżeczko jak Luna ma, ona ma materac y, dziewięćdziesiąt na dwieście. To jest dobra sprawa. Sobie tutaj zasiąść, kawka i babaski się bawią, dopóki nie krzyczą, nie? O, patrzcie. Leon, Luneczka, ktoś się tak ładnie bawi.
Tak.
Pokaż, jaki tort dostałaś w ogóle, od kogo to?
A to cała
No. Powiedz hejka!
Hej, daję, hej.
Hejka, Rachel? <laughs> Boba. Hmm? A kuku? Luna, dawaj, a kuku? Patrzcie, co za Luna motylek. Pokaż ty się. Uhu. Zobaczcie, ile śniegu. Jeszcze zdążyłyśmy, jeszcze jest jasno. I idziemy do krówek, bo są tam. Chodź, Luna, daj rączkę.
Czemu?
Tu, tu drugą. O Jezu, no właśnie, tu nie możemy iść. Musimy iść naokoło. Bo tu jest kupa lodu.
Czemu? Gdzie?
Chodź, o tędy. Musimy jakoś coś nie bardzo. Wyszły z domu, w sensie ja raz na dwa <laughs> tygodnie. Musimy obejść naokoło, bo na środku mamy niezłe lodowisko.
Co nie, Boba? Patrz, jaki motylek! Jaki słodziak! No, także w Wigilię popadał śnieg, później się roztopił. Na Sylwestra chyba na pierwszy dzień. Po Sylwestrze, w sensie no, na pierwszego stycznia spadł i później teraz. Zobaczcie, tam Rafał tańcuje z Leonem i choineczka.
Mu chodzi mi to.
Także idziemy do, no idziemy w koło, bo tutaj jest kałuża na środku.
I jeszcze już?
No. Ale słodziak! <laughs> A może po sanki pójdziemy?
Tak.
Dobra, to chodź, najpierw do krówek. Hejo, krówki! <gasps> Ale tu fajnie macie teraz! O wow! Zobaczcie, jak przyszły na chlebuś. Dajemy. Proszę, chlebek. Chlebek. No wszystkie macie, co jest? Hej. O. O wow, jakie crispy. O Jezu, jak się tu pchają. O, widzicie, jak ładnie, jak mają zapalone światło. Śnieżne krówki, przynajmniej nie mokniecie tu. Boba, o tu robisz? Poczekaj na mnie. Już, jeszcze nie, jeszcze bardziej. O, jaki aniołek! O wow! <laughs> Pokaż. Fajny? Czyste. O, patrzcie, już ładnie światełka widać. Tak, baba?